Dzień dobry, witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i rozwój osobisty z sercem. Przychodzę do Was w tym przedświątecznym czasie, w tym świątecznym czasie z krótkim przesłaniem, z krótkim filmikiem, również z życzeniami. Po pierwsze, chciałabym Wam bardzo podziękować za ten rok, tak? Chciałabym bardzo podziękować tym, którzy mnie oglądają, którzy mnie wspierają, którzy pomagają mi zaistnieć w sieci, co nie jest w tym momencie proste. Po drugie, przychodzę dzisiaj do Was z takim przesłaniem, żeby ten świąteczny czas, kiedy często jest miło, ciepło, kiedy zaczynamy mówić do siebie ludzkim głosem, żeby ten świąteczny czas mógł trwać dłużej, żeby mógł trwać zawsze, żeby mógł trwać na co dzień. Dlatego przychodzę dzisiaj z przypominajką opowiedzieć Wam o bankowym koncie emocji i o tym, co ważnego możemy robić, żeby budować nasze relacje, żeby były trwalsze, żeby były lepsze, żeby były głębsze, żeby były prawdziwe, pełne szczerości, ciepła, miłości, tak jak przecież tego chcemy i tak jak to często wygląda w świąteczny czy w wigilijny czas. Słuchajcie, czym jest bankowe konto emocji? Kiedyś o tym opowiadałam, ale mam właśnie w tym świątecznym czasie potrzebę o tym powtórzyć. Kiedy tworzymy z kimś relację, kiedy tworzymy z kimś więź, obojętnie czy to jest partner, partnerka, czy to jest nasze dziecko, czy przyjaciel, czy ktoś z rodziny. Pamiętajcie, że budujemy między sobą takie bankowe konto emocji. Bankowe konto emocji jest podobne do bankowego konta, na które dokonujemy wpłat, tak? Żeby mieć depozyt, żeby mieć z czego czerpać, żebyśmy czuli się bezpiecznie, żebyśmy mieli swoje oszczędności, to musimy dokonywać wpłat na to konto, prawda? Jeżeli będziemy dokonywać tylko wypłat, no to w końcu będziemy na debecie i będziemy bankrutami, tak? I tak samo jest w relacjach, kochani. Czym są wpłaty? Wpłaty na nasze bankowe konta emocjonalne, które tworzymy z innym człowiekiem. To są zwykłe rzeczy, ale o których najczęściej na co dzień zapominamy. To jest jakaś dobroć w drugą stronę, to jest jakaś rozmowa, to jest jakaś bliskość, to jest spędzony czas, to jest dobre słowo, to jest czasem buziak na do widzenia, kiedy idziemy do pracy, czasem dobre słowo po całym dniu, czasem podziękowanie, czasem zauważenie czegoś, tak? To są wszystko wpłaty. Te małe, drobne rzeczy sprawiają, że nasze bankowe, emocjonalne konta rosną. To jest szczerość, to jest zaufanie, to jest chęć wspólnego spędzonego czasu, rozmowa. Oczywiście jakaś taka też i bliskość fizyczna, i przytulenie, drobne rzeczy, które robione na co dzień stają się naprawdę dużymi rzeczami.
Czym są wypłaty? Znowu to się wydawałoby są błahe rzeczy, które kiedy się nagromadzą, naprawdę mocno uszczuplają nasze emocjonalne konta. To są zgryźliwości, nieuprzejmości, kłótnie, zbyt mocne powiedziane w emocjach słowa. To jest brak czasu, to jest brak bliskości, to jest brak rozmowy, to jest brak zaufania, zgryźliwość, to jest ten foch, który tak często na co dzień mamy do siebie. I słuchajcie, te drobne rzeczy, kiedy są robione często i na co dzień, stają się dużymi rzeczami. I jeżeli wypłat jest zbyt dużo, a wpłat zbyt mało, jeżeli przestajemy myśleć o tym, co możemy zrobić, żeby dokonać tej wpłaty, co nas łączy, co możemy zrobić razem, o czym porozmawiać, tylko jest często jakieś pretensje, jakieś fochy, jakaś nieuprzejmość, jakiś brak tego czasu, tego rozmowy. Jeżeli tych wypłat jest więcej niż wpłat, wiecie, co się dzieje. Jest koniec relacji. Po prostu jesteśmy emocjonalnymi bankrutami. Brak bliskości, brak więzi spowoduje bardzo często koniec nawet najpiękniejszych relacji, koniec związków, koniec bliskości, co powoduje, że wchodzimy w relacje pełne niezaangażowania, płytkie, nieszczere, niekarmiące nas, nie dające nam tego, czego potrzebujemy do szczęścia i nie dające nam poczucia miłości, spełnienia i radości. Zachęcam Was z całego serca, żebyście zastanowili się, ile w tych relacjach, na których Wam zależy, było wpłat, a ile wypłat. Co możecie zrobić, żeby odbudować swoje emocjonalne konta albo je jeszcze bardziej zgromadzić tam depozytu na tych kontach i wpłacać. I robić najdrobniejsze rzeczy, gesty, słowa, czynności, które będą tymi wpłatami. Dlaczego tak czujemy się dobrze na przykład w wigilijny wieczór i mówią, że to jest noc cudów? Dlatego, że tam płynie tyle dobrych słów, tyle życzeń. Przypominamy sobie, mówimy sobie ciepłe rzeczy, staramy się być w ten dzień mili, sprawiamy sobie prezenty i tam w ten dzień jest tyle wpłat. Kochani, ja Wam życzę w tym świątecznym czasie, żeby tych wpłat było dużo, nie tylko w świąteczny czas. Żebyście byli świadomi swoich relacji, świadomi tego, że każda nieuprzejmość, zgryźliwość, brak czasu, brak zaufania, oddalenie, brak wspólnej więzi, brak wspólnych celów, wszystko Was od siebie oddala i żebyście robili co tylko w Waszej mocy, żeby być bliżej siebie. Bo nic tak nas nie karmi, jak bliskość z drugim człowiekiem, wzajemna miłość, wzajemne wsparcie i pomoc. Życzę Wam, żeby tych wpłat było jak najwięcej, nie tylko w święta, żebyście się nawzajem szanowali, żebyście tolerowali swoją odmienność, a eksponowali i wykorzystywali to, co Was nawzajem łączy. Szukajcie wspólnych punktów, tolerujcie swoje odmienności, kochajcie się i szanujcie, dokonujcie wpłat na swoje emocjonalne konta. Bądźcie zdrowi. Życzę Wam w te święta i na Nowy Rok też, chociaż przed Nowym Rokiem jeszcze przyjdę. Wszystkiego, wszystkiego najpiękniejszego. Dużo dobra, dużo bliskości, dużo budowania, mniej rujnowania. Oczywiście dużo obfitości, także finansowej, spełnienia marzeń. Pamiętajcie, że marzenia się nie spełniają, że marzenia się spełnia i tam potrzebny jest czyn i działanie. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz z serca Wam dziękuję za obecność, za ten czas. Dbajcie o swoje relacje i wpłacajcie na swoje emocjonalne konta. W razie czego jestem, w razie czego pomogę. Wasza zwykła i niezwykła terapeutka. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.